Cześć. Witam Was w ten piękny, słoneczny, zimowy poranek w lesie. Słuchajcie, no dzisiaj chciałem pogadać o umyśle. No bo jak wiecie, jestem naukowcem, badam świat zewnętrzny, no strukturę materii, dynamikę energii, pola. No ale wszystko to badam swoim umysłem, prawda? W ogóle nasz kontakt ze światem zewnętrznym, ale też wewnętrznym idzie jakoby przez nasz umysł. Czymkolwiek by on nie był, jakkolwiek byśmy go nie definiowali. No i mówię nasz umysł, ale czy właśnie na pewno ten nasz umysł jest na pewno nasz? <laughs> Chyba wszyscy się zgodzimy, że nie do końca. Że nierzadko jesteśmy jego niewolnikiem, a co najmniej wielokrotnie nas ogranicza. No, ogranicza nas, ponieważ w chwili, kiedy się pojawiamy na tym świecie, no jesteśmy programowani. Znaczy ten nasz umysł działa jak taki program komputerowy, no właśnie taki programowalny program. I to jest okej, no bo na tej zasadzie się uczymy. Uczymy się interakcji z tym światem, ze sobą, z tym światem. A no tylko, że łapiemy też najróżniejsze schematy, wzorce, które niekoniecznie są dla nas korzystne. No więc wiecie, jak każdy program, czasem pojawiają się błędy. No i dobrze by było móc je usunąć, przeprogramować ten program. No i tak się okazuje, że istnieją sposoby, nawet takie bardzo już, bardzo stare, starożytne wręcz systemy, które mają na celu pomóc nam. Po pierwsze zrozumieć nasz umysł, ale przede wszystkim go opanować, żeby nie być już jego zakładnikiem, tylko żeby on pracował dla nas. No jednym z takich systemów znanym skądinąd jest joga. Oczywiście jogi są różne, różne są systemy jogi. No takie jedne z bardziej znanych, opisane w Yoga Sutrach Patanjalego, to jest ta Ashtanga Yoga, czyli ośmiopunktowa ścieżka, która kładzie nacisk zarówno na aspekty fizyczne, no bo umysł, jakby nie patrzeć, jednak jest połączony z naszym ciałem, więc <clears throat> zresztą dobrze wiemy, prawda, że kondycja naszego ciała wpływa na to, jak myślimy, jak postrzegamy świat, więc ma związek z naszą percepcją, więc tutaj ten aspekt fizyczny no nie należy go lekceważyć. No ale oczywiście też elementy takiej bezpośredniej pracy z umysłem, jakieś formy kontemplacji, medytacji.
No, ja jak byłem już mały, to taką książkę dostałem o Raja Jodze. Raja Yoga, czyli królewska ścieżka jogi. No w zasadzie koncentruje się na tych aspektach takich mentalnych, medytacyjnych jogi, no właśnie okiełznaniu umysłu. No i powiem wam, że <laughs> to jest coś bardzo wartościowego. Znać takie systemy, bo to pomaga po prostu w życiu. Zdolność do tego, żeby po pierwsze jakby zobaczyć, w których sytuacjach to nasz umysł nami rządzi, a nie my naszym umysłem. No i być w stanie też właśnie pracować i zmieniać jakieś szkodliwe wzorce, to jest wielkie bogactwo. No i tak jak mówiłem, no, to czy się jest naukowcem, czy się jest, nie wiem, sportowcem, wszystko jedno. Zawsze ten umysł odgrywa dużą rolę, jest to narzędzie. I to narzędzie warto poznać, warto opanować. No i ostatnio, ponieważ bardzo dużo o tym myślę, <clears throat> to się z wami dzielę tymi przemyśleniami. Polecam wam właśnie książkę Yoga Sutry Patanjalego, najlepsze z jakimś komentarzem, bo mogą być nie takie oczywiste w interpretacji. Czytajcie, zagłębiajcie się w to. A ja tak myślę, kiełkują we mnie różne pomysły, co by tu zrobić, żeby jakąś swoją wiedzę przekazywać. No ale to jeszcze na ten temat pewnie wam opowiem przy innej okazji. Tymczasem pozdrawiam jeszcze raz. Znowu słońce robi promienie nad moją głową. Trzymajcie się.